Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się wykonaniem barierki, balustrady na schodach. Jestem już po pomiarach, mam wszystkie potrzebne wymiary do tego, aby przystąpić tutaj do pracy, ale zanim przystąpimy, y, oczywiście muszę przygotować materiał, muszę przygotować słupki y, i inne elementy składowe, które będą potrzebne do wykonania tej barierki. Materiał już jest na warsztacie, także możemy przystąpić do pracy. Jeżeli chodzi o wzór, y, jest to barierka bardzo prosta, ale myślę, że pomimo tej prostoty bardzo ciekawa. Nie widziałem jeszcze takiej barierki nigdzie zamontowanej o takim kształcie, może nie tyle kształcie, ale o takim wypełnieniu. Będą to, wypełnieniem będzie kształtownik czterdzieści na dwadzieścia, ale pomimo że barierka będzie po skosie, wypełnienie będzie całe w poziomie, będzie stworzona drabinka. No, może niebezpiecznie nieco, ponieważ jest to wypełnienie, które tworzy szczeble, więc dziecko może wypaść, może wpaść na pomysł taki, aby się wspinać po tej barierce. Oczywiście klient o tym fakcie, że ta barierka w jakimś tam stopniu jest niebezpieczna, został poinformowany i podczas wyboru tego wzoru jest jak najbardziej świadomy, a więc nie nam oceniać wybór, jak i kształt barierki. Myślę, że barierka pomimo swojej prostoty może wyglądać, a jestem nawet przekonany, że będzie wyglądać bardzo fajnie i ciekawie. Ja już nie przedłużam, przechodzimy w tej chwili do pracy. Pierwszy słupek to boczny montaż, kolejne dwa słupki już są montażem na podłodze, także montaż tak zwany tradycyjny, ale pierwszy słupek jest to boczny montaż, muszę wykonać tutaj dystans, który pomoże mi zdystansować się od ściany, aby pominąć wystające stopnie drewniane. I w tym celu użyję rurki siedemnaście milimetrów po zewnątrz, podkładek występujących w handlu, które rozwiercę do średnicy rurki i one stworzą nam oparcie, ale zarazem i pewną rozetę, czyli wykończenie tego otworu. Jeżeli podczas wiercenia gdzieś tam tynk się naruszy i ten otwór będzie większy, ta rozetka nam to przysłoni. To wszystko oczywiście będzie wymalowane w siedemdziesiąt szesnaście, czyli antracyt. To będzie wszystko w jednym kolorze, będzie ładnie wyglądało. Słupki tradycyjnie czterdzieści na czterdzieści, słupki wspólne łączone czterdzieści na dwadzieścia, aby po skręceniu uzyskać dalej ten sam przekrój profila. Zaślepki plastikowe w miejscu połączenia, ale o, to, o tym wszystkim powiemy w dalszym, w dalszej części materiału. W tej chwili przystępujemy do cięcia słupka przedniego, pierwszego słupka oraz zawiercenia go, przygotowania tego bocznego montażu w tym słupku.
Słupek pierwszy ucięty, jest to kształtownik czterdzieści na czterdzieści ze ścianką dwójką. Zacięty jest ze skosa, to jest jego część dolna i tutaj dokonamy odwiertu, aby ten słupek można było zamontować do policzka schoda, do boku ściany, ponieważ tu jest boczny montaż. Jeżeli chodzi o długość, długość jest mocno przesadzona z uwagi na to, że jeszcze nie znam dokładnie wymiaru. Pewnie bym mógł policzyć ten, ten wymiar, natomiast myślę, że w późniejszym czasie, kiedy już będziemy mieli yy, pracę tak zaawansowaną, że będziemy mogli położyć poręcz, wtedy poręcz dokładnie nam wskaże wysokość tego słupka, dlatego pozostawiam go dłuższego, będzie do skrócenia w późniejszym czasie. Wychodzę z założenia, że lepiej uciąć w tej chwili dłuższy ten słupek o pięćdziesiąt milimetrów, niż potem yy, sztukować go dwadzieścia. Aby zdystansować się od schodów, od stopni, które wystają, zastosuję rurkę. W tym przypadku jest to rurka siedemnaście i trzy milimetra po wierzchu. To będzie nasz dystans. Dokonam odwiertu na słupku, wpuszczę te rurki i one będą pospawane pachwinowo tigiem. W późniejszym czasie pójdzie jeszcze rozeta wykorzystana z podkładki, która zapewni, jak już mówiłem wcześniej, oparcie stabilne oraz wprowadzi tutaj estetykę w tym rozwiązaniu.
W wielu moich projektach przy balustradach, gdzie ta barierka musi być wykonana z dwóch, trzech lub więcej elementów, yy, zawsze stosuję rozwiązanie takie, jak w tej chwili zobaczycie, czyli słupek składający się z dwóch kształtowników o przekroju dwadzieścia na czterdzieści. Po złożeniu tych kształtowników mamy dalej słupek o przekroju czterdzieści na czterdzieści, czyli nic nie odbiegający wymiarami i wyglądem od słupków pozostałych. Natomiast różni je to, że ten słupek jest rozkręcany i pozwala na stworzenie nam balustrady z dwóch, trzech lub więcej elementów, które po złożeniu, po skręceniu praktycznie niezauważalny jest ten montaż, poza faktycznie tym łączeniem tych kształtowników, choć wydaje mi się, że jest to estetycznie wykonane i nie ma się tu czego, do czego przyczepić. W tym projekcie po raz pierwszy zastosuję nitonakrętki do skręcenia właśnie takiego wspólnego słupka. Zastosuję nitonakrętki stożkowe, aby zapuścić je i nie tworzyć niepotrzebnego dystansu pomiędzy tymi dwoma profilami. Wybór tego rozwiązania spowodowany jest przede wszystkim z dwóch powodów. Po pierwsze, mamy otwory montażowe wykonane tylko po jednej stronie słupka, więc są mniej zauważalne. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, że nie muszę wyznaczać dokładnie miejsca, w którym chcę te otwory montażowe, aby potem nie kolidowały one z wypełnieniem, czyli z profilami, które będą dostawiane do słupka, więc mogę sobie tu pozwolić na dowolność. W tym przypadku zachowam oczywiście symetrię, czyli środek i powiedzmy pod sto milimetrów od krawędzi góry i dołu będą wykonane odwierty, przewiercę trzy ścianki tych profili, zanituję nitonakrętki i praktycznie słupek wspólny jest gotowy.
Materiał mam już przygotowany i to jest moment, w którym możemy przejść do etapu kolejnego, natomiast to będzie już materiał na przyszły odcinek. W dzisiejszym pozostaniemy na tym etapie, jaki widzicie, czyli słupki są gotowe, są przygotowane do dalszej pracy. Środkowy słupek jest skręcany z dwóch elementów, znacie to rozwiązanie, natomiast w tym przypadku akurat zastosowałem nitonakrętki stożkowe, które zapuściłem w profilu i dzięki temu mogę skręcić dwa kształtowniki, a zaleta tego rozwiązania jest taka, po pierwsze montaż, który i tak będzie zaślepiony, ale jest widoczny tylko z jednej strony, z drugiej strony mamy czysty profil, nienaruszony, nie, niezawiercony, także jest chyba estetycznie. Ponadto montaż, yy, może inaczej, rozmierzenie otworów montażowych yy, mogę wykonać w sposób symetryczny, nie zważając na to, w jakim układzie będę miał wypełnienie i gdzie ten otwór stosować, czyli wypełnienie będzie spawane tak, jak jest w planach, natomiast otwory y, mogą być w zupełnie innym miejscu, mogą wychodzić właśnie na kształtowniku, który będzie dospawany do słupka. Od tej strony mogę dokonać montażu, ponieważ jest to słupek narożny, ta barierka dochodzi tu i zawraca w tą stronę, a więc ten montaż będzie co prawda widoczny, ale tutaj będą zaślepki i myślę, że to będzie wyglądać mimo wszystko bardzo fajnie. Nie myślę, jestem przekonany. Dobra, ja już w dzisiejszym odcinku nie przedłużam. Tradycyjnie łapa w górę, subskrypcja i komentarz. Zapraszam Was na grupę facebookową oraz na Instagrama. Wszystkie linki znajdziesz w opisie pod filmem. Do zobaczenia, cześć!